Wirus to słowo po łacinie oznacza jad, truciznę. Wirusy to mikroskopijne cząsteczki wywołujące u ludzi różne choroby. Jedną z bardziej znanych chorób wirusowych jest grypa. To ostra, zakaźna choroba układu oddechowego.
Grypa jest ostrą chorobą wirusową i jest dużo cięższą chorobą niż przeziębienie. W przeziębieniu jesteśmy w stanie funkcjonować jako tako, czujemy się źle, mamy katar, ale nie taką wysoką gorączkę. Natomiast grypa od razu ścina, tak popularnie mówiąc, nie jesteśmy w stanie wstać, funkcjonować, jest wysoka gorączka, ból głowy, kaszel, ból gardła, różne są objawy i jest to choroba dłużej trwająca niż zwykłe przeziębienie i dająca dużo więcej powikłań odległych.
Niewłaściwe leczenie grypy lub jej zlekceważenie może doprowadzić do groźnych powikłań zdrowia.
Zapalenie pogrypowe mięśnia sercowego, zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych, zapalenie nerek, wszystkie możliwe powikłania po grypie zdarzyć się mogą. Natomiast po przeziębieniu banalnym, tak zwanym, bardzo rzadko. To zależy od naszej odporności, jak infekcja będzie przebiegała. Czy ją zwalczymy szybko, czy będzie trwała dłużej i wywoła powikłania.
Najwięcej zachorowań na grypę notuje się zwykle na przełomie jesieni i zimy oraz zimy i wiosny. Chorobę wywołują trzy różne typy wirusów A, B i C.
Mamy wirusy grypy typu A, mamy wirusy grypy typu B. Wirusy grypy typu A to są takie wirusy, które powodują dużą ilość zachorowań, mogą spowodować pandemię. Natomiast wirusy grypy typu B to są wirusy, które raczej powodują zachorowania w mniejszej skali, więc zdecydowanie na pewno grypa typu A jest bardziej niebezpieczna.
Próbki trafiające do laboratorium Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Olsztynie badane są pod kątem rodzaju wirusa. Wyniki przydatne są m.in. do przygotowania szczepionek przeciw grypie.
My prowadzimy badania w takim systemie Sentinel nadzoru nad wirusem grypy i te badania są robione w kilku przychodniach i one są po to, żebyśmy mieli konkretne typy wirusa, żebyśmy byli w stanie potem wyizolować tego wirusa i dalej zbadać, jaki jest genotyp, jak ten wirus wygląda w rzeczywistości.
Objawy grypy powinny skłonić każdego chorego do wizyty u lekarza. Choroba ta wymaga leczenia, a przede wszystkim pozostania w domu.
Poleżeć, dać organizmowi odpocząć. W razie gorączki leki przeciwgorączkowe lub też herbatę lipową, która działa przeciwgorączkowo napotnie. Herbatę z imbirem, z cytryną, miodem, malinami. Tu trzeba cierpliwości, że to będzie trwało co najmniej tydzień, że będziemy się gorzej czuli. Jeżeli od razu jest wysoka gorączka i zgłosimy się do lekarza, jest możliwość zastosowania leków przeciwwirusowych, które działają w grypie. Natomiast jeśli to jest już powyżej 48 godzin, to już takie leczenie nie ma sensu, bo jest takie namnożenie wirusa w organizmie, że lek nie zadziała.
Grypy bez powikłań nie powinno się leczyć antybiotykami. Antybiotyki nie działają na wirusy. Pacjenci nie powinni takich leków przyjmować bez wiedzy lekarza.
Pacjenci próbują wymusić antybiotyk na każde przeziębienie, na każde kichnięcie. Często zaczynają już sami brać, przychodzą do mnie: pani doktor, ja już 2 dni biorę taki i taki antybiotyk, ale nic nie pomaga. Mówię, a i nie pomoże, a nawet zaszkodzi, bo nie stosuje się, antybiotyki nie działają na żadne wirusy. I często można sobie, stosując bez wiedzy lekarza samodzielnie antybiotyk, sobie zaszkodzić.
Podczas choroby należy zachować także zasady profilaktyki, żeby innych osób nie narażać na zachorowania.
Przede wszystkim często myć ręce. Gdy kichamy, używamy chusteczek jednorazowych. Gdy nie mamy chusteczek, należy kichać zgięcie łokciowe, ale zaznaczam, że jest to taka ostateczność. Aby wirus się nie szerzył, pamiętajmy, że wirusy bardzo łatwo śliną się nawet do 5 metrów potrafią przenosić, więc jest to rzeczywiście ta osłona, gdy kichamy, jest tutaj, ma bardzo duże znaczenie.
Częste wietrzenie pomieszczeń, w których przebywamy, to też jest bardzo ważna metoda profilaktyki. No i niestety, jak jest duży wzrost zachorowań na choroby wirusowe, należy unikać zgromadzeń. Nie chodzić w miejsca, gdzie możemy się zarazić, jeśli nie musimy tam pójść.
Grypa przenosi się drogą kropelkową, również dlatego zalecane jest pozostawanie w domu podczas tej choroby.
Nie chronimy tylko siebie, ale też gdy jesteśmy chorzy i przebywamy, idziemy dalej do pracy, bo uważamy, że musimy wiele czynności zawodowych w pracy wykonać, szerzymy tą chorobę. Jest to choroba, która rzeczywiście bardzo łatwo szerzy się w środowisku, w zbiorowisku ludzkim.
Skutecznym sposobem na uniknięcie zachorowań na grypę są szczepienia ochronne.
W przypadku grypy jedyną profilaktyką jest szczepienie. Jest to metoda skuteczna, wypróbowana. Ja co roku szczepię się przeciwko grypie.
Szczepionkę przeciw grypie można przyjmować co roku. Szczepić się powinny szczególnie osoby z obniżoną odpornością, chorujące na przewlekłe choroby po 60. roku życia oraz dzieci powyżej 6. miesiąca życia.
Liczba osób zaszczepionych przeciwko grypie co prawda z roku na rok nam nieznacznie wzrasta, ale mimo wszystko rząd wielkości kilku procent jest zupełnie niesatysfakcjonujący. My zawsze namawiamy o tym, że taką najlepszą profilaktyką jest szczepienie. Trzeba o tym pamiętać, szczególnie przed sezonem grypowym.
jednak starać się zaszczepić. Dla nas grypa jest też szczególnie groźna w przypadku osób, które chorują na inne choroby współistniejące, więc obciążenie naszego układu immunologicznego kolejną chorobą o wysokiej zakaźności i zaraźliwości dla niektórych niestety jest bardzo poważnym niebezpieczeństwem. W związku z tym tego typu zalecenia jak szczepienie jest jak najbardziej słuszne.
Warto także na co dzień myśleć o wzmacnianiu odporności organizmu. Pomaga w tym racjonalna dieta bogata w witaminy i mikroelementy oraz częsta aktywność fizyczna.
Też powinniśmy pamiętać o tym, aby wzmacniać nasz organizm, racjonalnie się odżywiając, bo organizm będzie wtedy łatwiej i szybciej dochodził do zdrowia. No i powinniśmy przede wszystkim pić dużą ilością płynów, bo w przypadku gorączki, którą charakteryzuje się grypa około 38 stopni, no te płyny z organizmu rzeczywiście jest duży ubytek tych płynów w organizmie, powinniśmy o tym pamiętać.
Sposób odżywiania się ma duży wpływ na stan naszego zdrowia. Zimą można wprowadzać do diety produkty podnoszące odporność.
Cały czas powinniśmy właściwie się odżywiać, stosując sobie profilaktycznie herbatkę z miodem, czosnek wieczorem, nic nie, pacjenci mówią, że śmierdzi. Nie, jak już się jakiś czas bierze, to już nie śmierdzi. I można sobie stosować i jest to naturalny antybiotyk i też ma działanie przeciwwirusowe. Właściwe odżywianie, czyli niekorzystanie z fast foodów, czyli właściwie zbilansowana dieta, też pomoże utrzymać odporność właściwą.
Do zasad profilaktyki grypy, ale też innych chorób należy także unikanie jedzenia i picia z tych samych naczyń co inni, mycie rąk po powrocie do domu przed jedzeniem, ubieranie się odpowiednio do temperatury, wysypianie się i unikanie stresu.